Cześć, tu wilamx siedem. Dzisiejszy film będzie o rzeczy, która nie jest zbyt codzienna, jeśli chodzi o mój kanał, bo w życiu codziennym jest bardzo codzienna. Nie jest to kawałek technologii, myślę, że można nazwać ją gadżetem, jednak będzie to stwierdzenie dosyć naciągane. Ja się zainteresowałem tym przedmiotem i nakręciłem o nim film przez to, że został wyprodukowany przez firmę Xiaomi. I mowa tutaj o portfelu. Swoją historię zacznę od tego, że nie jestem zwolennikiem zwykłych, takich klasycznych portfeli ze względu na to, że są duże i w związku z tym wypychają dosyć mocno kieszenie. Kilka lat temu kupiłem sobie taki no-name'owy portfel na same karty z Chin, e, i robi co ma robić, jednak ma pewne minusy, czyli, e, ostre rogi, które po pewnym czasie robią dziury w spodniach czy kieszeniach, e, oraz to, że nie jest zbyt dobrze wykonany i nie wygląda jakoś specjalnie dobrze. I przeglądając AliExpress natknąłem się na to, czyli portfel Xiaomi. Wygląda on rewelacyjnie, jednak nie spełnił on moich oczekiwań w stu procentach. Jeszcze przed tą mikrorecenzją pragnę powiedzieć pewną ciekawostkę, czyli linia produktów, do której należy, e, ten oto portfel, czyli MIIW, e, jest takim trochę palindromem, ponieważ gdy obrócimy portfel, dalej czytamy MIIW, jednak nie jest to typowy palindrom, bo czytany od końca daje W I M, MIIW, W I M. E, pragnę jeszcze dodać, że do tej linii produktów należy także klawiatura, kalkulator oraz mini zestaw narzędzi D I Y. Jakość wykonania stoi na wysokim poziomie i tym skradł moje serce. Z wyglądu może przypominać powerbank. Krawędzie są ładne i równo zeszlifowane, więc portfel nie powinien robić dziur w spodniach ani kieszeniach. Jeśli chodzi o mechanizm wysuwania kart, to jest on oparty o przycisk, który wyzwala sprężynę, która to z kolei wysuwa tackę, w której są umieszczone karty. Nie jest to rozwiązanie idealne, ponieważ żeby dostać się do ostatniej karty, musimy się trochę napracować. Żeby je schować także nie jest to jakoś szczególnie łatwe. Jednak plusem jest to, że karty nie ma, nie ma takiej fizycznej możliwości, żeby karty wypadły. Plusem jest pojemność tej tacki, ponieważ mieści obecnie moich sześć kart plus awaryjny banknot. Myślę, że jeszcze jedna lub dwie karty by się tu zmieściły. Natomiast na minus, nie wiem jak Xiaomi to zaprojektowało, jest to, że karty w środku latają. I to, że latają, to jeszcze jest mały problem. Największym problemem jest hałas, który to wyzwala. Posłuchajcie sami. I ten dźwięk towarzyszy każdemu szybkiemu chodowi. Kiedy chcę się gdzieś szybko dostać, to portfel w mojej kieszeni zamienia się w grzechotkę. To nie jest fajne. W tym chińskim no-name'ie problem ten został rozwiązany inaczej, ponieważ karty mieszczą się na styk, przez co nie wypadają one zbyt łatwo mimo otwartej konstrukcji, a dostęp do nich jest zdecydowanie lepszy, ponieważ wysuwają się one schodkowo i możemy wyciągnąć taką kartę, jaka nam się podoba. Samo chowanie kart także jest dużo łatwiejsze.
Podsumowując, ja z mojego portfela za dziesięć złotych firmy No Name byłem bardzo zadowolony, ponieważ nie miał on jakichś szczególnych wad, a robił co miał robić. Natomiast decydując się na produkt Xiaomi i płacąc trzy razy tyle, co i tak nie jest kwotą zbyt wygórowaną, oczekiwałem jednak trochę więcej, a otrzymałem produkt w sumie z większą ilością takich znaczących, rażących wad, które myślę, że nie rażą tylko mnie, ale i każdego lub praktycznie każdego użytkownika lub przyszłego użytkownika, czyli te latające w środku karty oraz nie do końca przemyślany system ich wyciągania. Dlatego niestety nie jestem w stanie polecić tego produktu każdemu. Jeśli macie okazję kupić go za cenę taką, jaką ja go kupiłem, czyli poniżej trzydziestu złotych, to jeszcze mogę go polecić, natomiast cena, za którą teraz on stoi, czyli te dziesięć piętnaście dolarów, myślę, że jest trochę zbyt wysoka i niestety nie polecam go każdemu. Mam nadzieję, że film się podobał i zostawicie łapkę w górę. Polecam także zostawić subskrypcję. Zapraszam także do innych moich filmów na moje social media. Tymczasem się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!